Hej, siemanko, z tej strony Vipek, dzisiaj sobie gramy w Obby i <clears throat> będziemy je przechodzić, ale nie całe. Nie zapomnijcie zostawić suba i lajka, żeby was nie przegapiały reszty takich filmików. I dalej obowiązuje konkurs na Party Pika i trzeba zostawić suba, lajka i nick w komentarzu. Aha, dobra. Czyli idziemy. <clears throat> Czyli źle poszło. Dobra. Nagroda. Aha. No to sobie skiny możemy zmienić nawet. Dobra, super. Kurczę. Dobra. <clears throat> Dobra. Idziemy, idziemy dalej. Jakieś nagrody. Ciekawe co. Nie, to nie wiem, co dawają te nagrody, ale... <clears throat> No. Nie, nie mogę. Jeśli będziecie chcieli, żebym coś jeszcze zagrał, możecie napisać w komentarzu jakąś grę, żebym nią zagrał i nagrał. Więc ja no. Jakbyście chcieli mi pomóc zebrać na Rainbow Huge Sherlocka, mog-, jak, no, jakbyście mogli mi coś dać, to bym bardzo dziękował, jeżeli byście coś dali, na przykład ekskluzywa do mojego b-, mailboxa i chyba, mm, jeżeli mój montażysta będzie montować, to będzie, mm, w prawym górnym rogu mój nick. Bardziej to ja będę montował, ale no, będzie w prawym górnym rogu. Więc no.
Dobra. Tak na razie dobrze mi idzie i jeszcze e, nie dadłem. Mam nadzieję, że nie dadnę. Więc no. Dobra, może jeszcze jakieś nagro... Tak, jest, dobra. Jest, jest. Co jest nice nawet. No i mi się podoba. I kolejna nagroda, no nie wytrzymam. No. A, czyli co dziesięć leveli, albo chyba co pięć czasami. Okej. Może być. Wyłącz poziom trudności. Trudny. Mm, no, dobra. Idziemy dalej. Aha. Dobra, idziemy dalej. Dobra, widzowie, to byłoby na tyle z tego filmiku. Dzięki bardzo za oglądanie i życzę wam miłego dnia i siema.